Czołem, sorki, że nie nadawałem ostatnio wiadomości na temat G P Z dziewięćset R Top Gun. Złe wirusy wycięły mnie z interesu, ale już wracam do gry i biorę się za tego nieszczęsnego Top Guna. On musi jeździć. Ten stary strucel udowodnił mi, że co nagle to po diable. A było to tak. Gaźniki z powrotem wytargane, będziemy sprawdzać poziomy. <laughs> Jest prawie poziom. I kolejny raz potwierdza się reguła. Pośpiech nie popłaca. Gaźniki znowu na stole, żeby w końcu działało to tak jak powinno. Zagra?
Oby.
Jednoślad kropka p l. Poziomy pływaków jeszcze raz ustawione, jest dobrze. I przyszedł czas na wymianę oliwki oraz filtra. Pod tym dekielkiem jest filtr oleju, a tutaj korek spustowy. Zaczynamy. Ja pierdzielę, jaki długi jest ten gwint, co tu się dzieje? Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Ten motocykl to jest jeden wielki wynalazek. Uwaga! Leci. Ale czarne glucisko. O, panewka! <laughs> Oj, ten olej to dawno nie widział światła słonecznego. Ale glut. Widzieliście kiedyś taką podkładkę uszczelniającą? Ma z pięć milimetrów. A sam korek chyba z pięć centymetrów. Co za agenci. Filtr oleju wyjęty i zakładamy świeżutkiego K N-a. Ale te gumki kiedyś robili. Zawsze warto zadbać o gumę. Pamiętajcie, spokojnie, bez pośpiechu, zaraz tu rozerwę. Pamiętajcie, żeby posmarować ową gumeczkę trochę olejem, żeby się nie przytopiła.
Teraz wyczyściłbyś to trochę.
Czyściutkie jest. I nalewamy świeżą oliwkę.
Zakręciłeś korek?
Jaki? Plus dziesięć koni jak nic. Świeżutki olej zalany, gaźniki zalane świeżą benką. Zapalamy. Ale że co? Słoneczko, chmurka i rozpierducha. Sytuacja jest taka, że targamy kolejny raz gaźniki. A dlaczego? Ponieważ te króćce, które wyglądają na całkiem niezłe, są po prostu nieszczelne. Te króćce naprawdę wyglądają całkiem dobrze. No ale co z tego, że wyglądają, skoro są do bani? Słuchajcie tego! Przypadek? Nie sądzę. I rozpierducha. Stary płyn chłodniczy spuszczony. Nawet nie wyglądał tak źle. I nalewamy świeżynkę. pięćdziesiąt C C, moped, skuter, supersport, quad, offroad, moto. Będzie pasować. A w napełnianiu pomoże mi mój super ergolejek.
Corrosion Protection. Jak jest lejek, to lejemy. Ale piękny kolor. A wiecie, po co jest taki kolor? Żeby było dużo łatwiej zlokalizować ewentualne wycieki. Prawie jak Mountain Dew. Weszła cała butelka, a końca nie widać. Muszę lecieć po następną. Trzeba też wymienić ten czujnik temperatury, który odpowiada za pracę wentylatora. Ma ktoś z Was wolną sztukę? Jeżeli tak, to proszę poratujcie, bo ja wśród swoich skarbów niestety nie znalazłem. Czekamy zatem na szczelne króćce, a w tym czasie zmienimy sobie układ napędowy. Patrzcie się na to, ten człowiek naprawdę nie żałował smaru. Masakra. Zabezpieczenie odgięte, możemy odkręcać. I zębatka odkręcona. I wyciągamy tylne kółko. Koło wyjęte, przy okazji będzie można je dokładnie wyczyścić i sprawdzić stan łożysk. Odkręcamy zębatkę. W starym motocyklu nigdy nie wiesz, co cię spotka. Zobaczcie na ten zabierak. Co tu się działo? Kogoś ewidentnie poniosła fantazja. Na szczęście w moim skarbcu znalazłem drugi zabierak, który jest w o niebo lepszym stanie. Ale łożysko posiada luz, a tutaj łożysko było wymieniane, dlatego przełożymy łożyska ze starego do nowego zabieraka i składamy. Sytuacja jest taka, że z tego zabieraka chcemy wyjąć to łożysko i włożyć tutaj. Czasem jest tak, że potrzebujesz porządny ściągacz.
Piękna niedziela.
Jest i pan ściągacz.
Piękna niedziela.
Idziemy ściągać. Jak to się nazywa? Impulsator kinetyczny? <laughs> Tak to się robi. Nigdy nie rób nic na siłę, zawsze weź większy młotek. Proszę. Bez bicia młotem, bez kombinowania niszczenia bieżni. Jeżeli nie masz takiego ściągacza, to uderz do kogoś, kto ma. Każdy, <laughs> każdy mechanik samochodowy powinien mieć coś takiego. Zrobi ci to za piwko, albo za dwa. Wyciągnięte i wsadzone. I nowiutka, piękna, lśniąca zębatka J T wjeżdża na zabierak. Pyk. Najprostszy sposób na pozbycie się starego zakuwanego łańcucha to po prostu jego rozcięcie. Trzeba to robić bardzo ostrożnie. Ja założyłem go na starą zębatkę, żeby po prostu było stabilniej, bezpieczniej. Główki sworzni przycięte, teraz można zdjąć ogniwo. Płytka zdjęta, wyciągamy łańcuch. Komora zębatki zdawczej wyczyszczona. Zobaczcie, ile syfu stąd wyszło. J T Sprockets Loading Power Transfer Engineering. To coś dla mojego Top Guna. Piękna nowiutka i z tłumikiem drgań. Jak fabryczna. Zakładamy. Zębatka założona, przykręcona i zabezpieczona. Zakładamy łańcuch. Pojawiła się przygoda z zabierakiem. Na szczęście miałem zapasowy w znacznie lepszym stanie. Plus tej historii jest taki, że łożyska w kole, jak i w zabieraku były niedawno wymieniane, więc są też w super stanie. Koło założone z powrotem, nowa zębatka założona i teraz czas na łańcuch. D I T pięćset trzydzieści, nie ma miękkiej gry, proszę bardzo. Zakładamy nową ketę i zaraz będziemy ją zakuwać. Gdyby był złoty, zacząłbym rapować. Śmieszne?
I zakuwamy łańcuch. Najpierw zakuwka, na nią trochę smaru, a potem X-ringi. Zakuwka na miejscu, znowu trochę smaru i X-ringi. A teraz wjeżdża zakuwarka. Jeżeli nie masz takiego sprzętu, to kup łańcuch z zapinką. Też będzie działać. Nowy łańcuch zakuty. Jesteśmy o krok do przodu. Wiecie, co jest fajnego w starych motocyklach? Że można przy nich śrubczyć. A wiecie, co jest fajnego w nowych motocyklach? Że jest czym zajechać po te śrubki.
Co to się dzieje? Co robisz?
A, czekam na króćce.
Mhm.